Cześć, siemano, z tej strony Banan, a w dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać z Emergency Hamburg, ale sami. E, więc tak, e, jako policja oczywiście. E, za niedługo postaram się, żeby, ja, postaram za niedługo, żeby było, e, żeby mm, była straż pożarna. Bo wiem, że wy to lubicie. I teraz na serio już się postaram, żeby była straż pożarna, bo jakby dla mnie też to korzystne jest. A no i przepraszam, że nic nie wrzucałem, po prostu, po prostu, no, nie mam wytłumaczenia, jest wytłumaczenie, ale po prostu nic nie nagrywałem, bo mm, po, po prostu. I to był mój błąd, bo straciłem cztery subskrypcje, więc teraz będę co, co, postaram się, postaramy się co dwa dni nagrywać, czyli jak dzisiaj jest sobota, to w poniedziałek powinno coś wlecieć. Powinno coś wlecieć, no chyba że y, coś, to postaram się poinformować na kanale, ale raczej nie będzie jakichś większych kłopotów, więc tak. I dzisiaj postaram się, y, żeby, jeszcze sprawdzę coś, y, żeby wszystko było git, więc tak. Mm. A, no i F jedenaście, zapomniałem. O, czasami to się zapomina. Dobra, y, to tak. Wezmę sobie to. O, jubiler, dobra, no to sobie pojedziemy. Nie lubię, pojedziemy. Nie lubię, jak właśnie jest, właśnie jest, że nie o to chodzi, że jak jest, tylko że jak klikam. Więc tak. Nie lubię po prostu jak klikam i tyle. Czekaj, co? siedem, siedem, trzy. O nie, myślałem. No to już jakby jubilara nie będziemy mieć. Tak, na, znaczy tak mi się wydaje, bo już jakby tu się zatrzymaliśmy i teraz mogą jakby, no może być już jubilera, więc... Ale jeszcze podjadę. Mm, mm. Ładne, ładne. Ui. Okej. Tu chyba raczej nikogo nie będzie, więc jakby jeszcze to sprawdzę. Czy aby na pewno nikogo tu nie ma? Nie ma. Dobra, chodzimy. Siema.
Siema, siema, siema. I teraz ciebie muszę zobaczyć. Nie, ty nie jesteś. Dobra. Więc tak. Dobrze, że w ogóle trafiłem go, bo jakbym trafił tego drugiego, to byłoby tak słabo. Ale dobra, udało nam się zgarnąć jakąś osobę. Więc good. Znaczy good. Co? Good. <laughs> Piękne. E, dobra, to tak. To bierzemy, wsadzamy go do więzienia, jeszcze sobie tego sprawdzimy. Raczej on nie jest, ale raczej jest. E, więc sobie sprawdzimy go. E, ale też tak, no, nie, znaczy sprawdzimy, nie sprawdzimy, bo on mógł już, może być już, na, może być już gdzie, wszędzie może być. Ale dobra, tool shop, tool shop, mm, tool shop, tool shop, tool shop, tool shop. Mm, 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 mm. Możemy spróbować, bo tam nawet trochę się to zbiera. Ale raczej jakaś już policja złapie go. Szczególnie, że chyba pojawiło się Osso, więc oni raczej pojadą na Osso niż na właśnie na Toolshopa. Tylko że ta policja właśnie zrobiła... No ja też zrobiłem teraz błąd, ale no dobra. Ta policja i teraz ja powinienem go sobie złapać. No nie wytrzymię, nie wytrzymię, nie wytrzymię, nie wytrzymię. Zablokował go. <laughs> Pięknie. Teraz tak sobie postaram zdobyć, nie wiem, dwieście sześćdziesiąt na odcinku expa. Bo, no, tylko że już później to będzie ciężkie, bo jak teraz mi to łatwo idzie, to już później, znając y, życie, to już będzie ciężkie, więc tak. Okej. Okay. Mm, dobra, tutaj postaram się jechać, to jest... A, no tak, myślałem, że... Po co ja wysiadłem? Nie wiem, po prostu wysiadłem. Nie, czemu ja sam... Nieważne. Sam odpowiadam na swoje pytanie. Dobra, mm, to tak, to jest nieważne. Ale dobra, no to sobie go odstawimy i mi się wydaje, że pojedziemy sobie... Nie mam w sumie gdzie możemy sobie pojechać. Czekaj, bo on właśnie źle to zrobił, bo on yy, właśnie sześć, sześć, zero, sześćdziesiąt, piętnaście, trzydzieści dziewięć, sto osiemdziesiąt osiem A właśnie źle, bo yy, źle to zrobił, dlatego że jakby yy, daleko od, od auta i mu się skończył sprint, więc i miałem przewagę, bo miałem full sprint, znaczy full stamina, nie sprint. W Emergency Hamburg inaczej się to nazywa. Tutaj mamy jakąś osobę, raczej się ona i zero jeden. Nie, to nie, jednak nie. Mm, więc tak.
Mm, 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 mm. Teraz tak myślę. O, Lusia pali w ogóle coś. Na razie nic nie rabują. Mi się wydaje, że rabują, będą rabować na drugiej stronie. No puść mnie. Przecież widzisz, że jadę. Ej, dobra, no tak. Ale się gibałem. <laughs> Chyba pojadę na drugą stronę. No i okaże się, że jubiler jest, ale jak wtedy nie został niego złapany, to tak mi się wydaje, że ten, po drugim razie też nikt nie zostanie złapany. E, więc tak. O nie, sobie coś przypomniałem. Dobra. Nie, no dobra. Musiałem to inaczej wykierować, ale no dobra. Jak wam się podoba y, B M W M? Czy lubicie B M W czy Audi? Właśnie to jest pytanie. A no jak lubicie B M W, to czy ładne jest to B M W? No, jak... Znaczy, czekam, no. M. M. Co tu się stało? Dwa takie same auta. Tutaj nie ma nikogo, ale raczej by uciekali. Mm. Czyli tutaj jakby... Tutaj trzeba tak to zrobić. Właśnie, bo teraz oni mogą być wszędzie, nie? Czyli, no chyba, że są w więzieniu. Mogę sprawdzić w sumie numerki. Aj. Dobra, sprawdzimy numerki. Nie wiem, po co mogłem w sumie to zrobić, ale dobra. Mogłem się w sumie... No jedź. Nie wiem, czasami Emergency Hamburg jest zepsute. No chyba, że to moja wina, ale dobra. Raczej się nie zablokowałem, bo przecież widziałem, że stałem dosłownie obok tego. Yy, dobra, to tak. Yy, tutaj sprawdzamy ten, czy może już prędzej. Prędzej może nie być wanted. zero cztery, zero cztery. Tak, to jest auto tej dziewczyny, która ma jeden nielegalny ten przedmiot. Ale czemu? <gasps> Widzicie to, co ja? Widzicie to, co ja? Tą twarz? To jest przecież ta dziewczyna, o której mówiłem. Dokładnie. A tam jest ten chłop! Dobra.
Oni, on musiał mieć, ona musiała mieć awka. Po prostu. Jeszcze sobie podjedziemy. On myśli... Nie, serio? On teraz może jakby uciec, ale mi się wydaje, że ma awka. Dobra. I teraz sobie podjedziemy tutaj. O nie, sprinta nie mam. Ja mam ten. Nie jestem gotowy na w ogóle na pościg. Tak, on już nie ma. On już nie ma. Patrz, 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 patrz. Jest gotowy, jest gotowy. Siema. Siema. Serio. No to chodź na bitkę, no. Jestem bardzo ciekawy. Jestem bardzo ciebie ciekawy. <laughs> Unik jak nie wiem. Jezus, to było proste. Ale okej. Jakby, bo ja za pierwszym razem nie zobaczyłem, że oni tu są. Po prostu olałem, bo zobaczyłem, że nikogo jakby tutaj nie ma. W autach przeszukałem auta. No właśnie, oni się za drzewami kryli. I jeden pilnował chyba tego drugiego, bo on mógł poszedł coś zjeść albo y, do toalety. I jak on go pilnował, to ja go złapałem, później on zobaczył, że ja go złapałem, to, y, te, to przygotował się. I będę miał tak z trzydzieści, czterdzieści expa za nich. Jedziemy na gaz, yy, gaz, gaz and go fuel. Jak tak, no to w sumie jakby exp w sumie, tylko że jakby na expie mi nie zależy i na hajsie, bo teraz mi zależy, żeby po prostu zdobyć, zdobyć dwieście sześćdziesiąt, bo to jest mój cel teraz na odcinek. Mi się wydaje, że to może być łatwe, ale też może być trudne, więc jaja sobie robisz, że... Prawda? <gasps> Pięciogwiazdkowiec. Pięć gwiazdek. I później ten. Haha. Poczekaj, muszę zobaczyć. Uwaga. Tak, miał tylko baseball. Mm, jakby miał trochę inny baseball, to i może faktycznie by coś działał na dwa hity. Tylko że jakby też... Mm, zero trzy. zero trzy. Aha! O nie, kto mi wyszedł? Kto mi... Uf, uf, po prostu uf, żeby ten, ten mi nie wyszedł. No idź, ja nie chcę ciebie złapać, tak? Znaczy pewnie tutaj jakiś chłop jest. Z nich najpewniej.
Albo jednak nie jest, żeby on mi nie wyszedł. Bo jak on mi wyjdzie, to się popłaczę po prostu. Bo on chyba nie wie, że jak wyjdzie... Nie no, w sumie wie. Ja no, w sumie wie o tym. Teraz zastanawiam się. Pięciogwiazdkowiec, ile? siedemdziesiąt, dobra, tak mi się wydawało właśnie, dobra. To sobie pójdziemy na A D C. No, no tego mechanika, każdy wie, o co chodzi, nie? Tu ktoś ma lagi. Yy, więc tak. No i znowu on jest van. Nie wiem, ja chcę go sprawdzić. Uch, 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 uch. No, osiemdziesiąt dziewięć. Jeszcze jakby mi jeden został. Nie wytrzymię, po prostu nie wytrzymię tego. Psychicznie. Serio. Serio. Czy ty... Boję się, że on mi po prostu wyjdzie z auta, no. Co ja poradzę. Jeszcze tego spróbuję. Nie wytrzymię po prostu. Pewnie drugiego straciłem. Nie wiem, tego będę. Fajnie jakby był. Ewidentnie, no. O, no najpewniej nie jest jednak. Szkoda, szkoda. Mm, to, czyli on nie był wanted. Ała. Ten już mógł być. Yy, czyli tak. Czyli niepotrzebnie z nimi się męczyłem, bo mogłem po prostu sprawdzić. No, co, co ty robisz? Co ty robisz? Mi zaraz auto padnie, ale... Okazja. Tool shop. To jest okazja jak nie wiem. Dobra. Co? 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 Co się tu stanęło? No siema. No przejedź, no. Przejedź. Holy moly.
I ten też nie jest. Dobra. Trzymaj. Mm, tak, Osso jest rabowane. Osso, Osso, Osso. Osso jest tutaj. Ale nie wiem, czy jechać tak szczerze, bo jakby teraz zabierze. Ej, no trochę dużo tego. Tylko że teraz już pewnie zabrał większość. Tak teraz sądzę. Zabrał większość. Czyli teraz już jakby mogę go nie dogonić. No chyba że teraz yy, będę tryhardował, tak po prostu. Pojechał tyłem. No nie, no ja, ja nie lubię osób, którzy jeżdżą tyłem, bo jakby... Czemu? No chyba że nie pojechał tyłem. Też tak mogło być. No ale takim... Tak szybko. Ej, farma. Farma. Ten sam chłop na farmie. Co się tak ślizgam? Co się tak ślizgam? Ej, nie ma! Nie ma! Ej, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma! Ez. Pyk. Pięknie, jeszcze sobie konfiskuję. Bo wyleciało jak nie wiem. Ło, a ja wszystko mogę skonfiskować w ogóle. Bo chyba nie zabrał wszystkiego. No to konfiskujemy. Ile on, o, ile on ma gwiazdek w ogóle? Cztery. A tak myślałem właśnie, bo on rabował właśnie to, a właśnie on cały czas rabował i nie dało się go złapać, bo właśnie yy, z tą karetką uciekał. I jak tak teraz myślę, to sobie go odstawimy. Ile was tu jest? Ile was tu jest? Nie wiem, uderzę go. Dobra, nie jest wanted. Tylko że on nie po... Nie! On nie pomyślał. On na serio nie pomyślał w ogóle. No co? <laughs> I teraz pyk. No co mnie cofasz? Co mnie cofasz? Poczekaj, bo on... On... Wiesz, że ja mogę sobie stąd pójść. Jakby... Wiem, że ciebie... Ej, po prostu... Why? Why? No puszczaj! No i jak ty jeszcze ten mi zablokuje. Poczekaj. Bo tak myślę teraz, że jak zrobię tak... Nie no, jeszcze ten go blokuje, no. Trudno, no pójdę z nim. Nic mi nie zrobicie.
Co mogę powiedzieć? No. Jakby... On w końcu wyjdzie kiedyś. Ale to jest wkurzające. To jest tak wkurzające, widzowie. Mm, nie wytrzymam. Dobra, widzowie, widzimy się, jak to ogarnę. Yy, widzowie, <laughs> już ogarnąłem to. Mm, więc tak, muszę teraz uciekać przed tym chłopem, bo on mnie goni oczywiście, tylko że jak on nie wie, że po prostu jestem od niego szybszy i yy, trochę mi to zajęło, żeby od niego uciec, bo to jest wkurzające, jak oni niektórzy to robią. Więc po prostu ja skrótami pojadę, żeby on po prostu, on za mną nie dogania, no. Tak myślałem. On po prostu nie wie, że Kari... Nie, ja muszę uciekać i teraz tak no fulla teraz. Bo po co się tu zatrzymywałem tak w sumie teraz? Mhm. On jeszcze nie wie, on jeszcze nie wie, on jeszcze nie wie. Ja muszę jak ba- ja muszę bardzo blisko. Bardzo blisko muszę być wyjścia. Dobra. Raz. Odsuń się, odsuń się, odsuń się. I dwa. On nie pomyślał. On serio nie pomyślał. Z tej strony sobie wejść? No chodź tu, no. No nie wytrzymię. No chłopie. <laughs> Haha. To jest piękne po prostu. No puśćcie mnie, no. Haha. Beka. Wiesz, że ja mogę teraz na piechtę pójść? Jakby... To nie jest żaden, żaden dla mnie problem. To możesz tu sobie stać i stać. Jakby... Ty nic mi nie zrobisz. Jesteś w błędzie. O nie, z dużymi literami napisałem. Ale dobra, no to cel spełniony. Nawet jakichś chłopów wykiwałem. Jeszcze napiszę mu. Dobra, nawet. Dobra, piękne. Dobra. No to to by było na wszystko z tego odcinka i dziękuję wam za oglądanie i do następnego. Siema!